Kochani, witajcie serdecznie. Właśnie się zameldowałem w pięknym apartamencie. sto złotych dałem za niego. To, że on kosztuje sto złotych, to, to jest bardzo, bardzo, bardzo cudowna nowina, bo kiedyś tutaj przyszedłem i chcieli ode mnie dużo więcej pieniędzy, naprawdę, kilkaset złotych. No ale dzisiaj jest dla mnie za sto złotych. Całą, cały dzień chodziłem i Bóg mi pokazywał, jak mało jest we mnie miłości. Jak potrafi się rozproszyć, jak coś mnie po, potrafi rozproszyć, jak prześladowanie potrafi mnie prze, prze, rozproszyć, jak drugi człowiek potrafi mnie rozproszyć, jak zło potrafi mnie rozproszyć, jak złe myśli potrafi potrafią mnie rozproszyć w dobrym działaniu, w byciu blisko Boga. Zobaczcie, jakie jest dzisiejsze czy, czy, czytanie. Aposto-, apostołowie zostali w Jerozolimie, a wszyscy inni rozproszyli się ze względu na prześladowania, które pojawiły się ze śmiercią Szczepana. Kościół został, był prześladowany przez tych, którzy nienawidzili uczniów Jezusa. Ale apostołowie pozostali w Jerozolimie. Apostołowie to już jest moim zdaniem taki wyższy wymiar miłości. Oni osiągnęli ten wyższy wymiar miłości. I dlatego zostali w Jerozolimie. Oni się już nie bali, tak jak wcześniej. Zanim Jezus przyszedł do nich przez drzwi zamknięte, a potem przyszło zesłanie Ducha Świętego i pamiętacie, wtedy Piotr stanął na czele, taki rybak, nieuczony w piśmie, taki ktoś, kto jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt dni wcześniej wyparł się Jezusa trzykrotnie, to teraz on stoi po zesłaniu Ducha Świętego, czyli miłości, bo Duch Święty jest miłością. Posiadając, posiadając miłość, nie rozproszymy się tak łatwo, nic nas nie rozproszy. Nawet jeśli inni będą na nas krzyczeć, nawet jeśli inni będą o nas źle myśleć, bo dzisiaj, nawet jeśli ludzie nie, myśl, nie, nie krzyczą na nas głośno, nie biją pięściami, to mogą źle myśleć i widzimy te złe myśli i to nas boli. Mnie osobiście to strasznie boli, bo ja widzę, że ktoś o mnie źle myśli. Ja to widzę. Widzę, bo, bo ludzie się boją. Bo ludzie dzisiaj boją się drugiego człowieka bardziej niż psa czy kota.
nieznanego. Nawet dzisiaj miałem wiele takich sytuacji, gdzie ludzie traktowali mnie gorzej niż psa. Naprawdę. Gorzej niż psa i nawet mi to powiedzieli w twarz, tak z nerwami. Byłem też świadkiem, jak pewna pani krzyczała głośno na pewnych ludzi, i to tak bardzo głośno, i zobaczyłem siebie w tej pani. Mówię, ja taki nie chcę być. Panie, ratuj mnie. Nie chcę już krzyczeć na nikogo, nie chcę już nie tylko na zewnątrz krzyczeć, ale także w środku. Nie chcę źle myśleć już o nikim, szczególnie o tych, którzy odrzucają Twoją łaskę i którzy mm, źle mówią o Kościele, o Jezusie, o Bogu. O mnie mogą źle mówić, ale o Bogu niech nie mówią. I, i, i to mnie często boli, że Bóg jest prześladowany, a Bóg mówi, ja to przeżyłem, nie daj się rozproszyć tym prześladowaniom, bo zgubisz miłość, bo stracisz miłość, a jak stracisz miłość, to stracisz dobre patrzenie, bo, bo, bo droga sprawiedliwych jest prosta. Musisz być sprawiedliwy, musisz być usprawiedliwiony. Dzięki mojej miłości stajesz się usprawiedliwiony. Jeśli dasz, dasz się rozproszyć złu, zagniewasz się na kogoś w sercu, to już stracisz wzrok, stracisz dobry wzrok, stracisz miłość. I choćbyś wydał całe swoje mienie i ciało swoje wydał na spalenie, to jesteś jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Ludzie cię wtedy nie przyjmą, podeptają Ewangelię, dobrą nowinę, ponieważ ty nie masz miłości. Oni i tak ją podepczą, ale ty miej miłość, nie daj się rozproszyć. Apostołowie pozostali w Jerozolimie, niektórzy z nich zginęli, nawet Piotra uwięziono, ale później Pan wysłał anioła swojego, który go wyciągnął z więzienia. I tak stracił życie, ale w tym momencie, w którym Bóg chciał i wybrał to. Każdy z nas straci, straci tchnienie, każdy z nas umrze. Ale lepiej umierać sprawiedliwym jak Szczepan, niż być jak Szaweł, który, który, który dla Boga walczył, walczył z innymi ludźmi, szalał i przynosił śmierć. Ja nie chcę tak, nie chcę tak. Cały czas Bóg mi to pokazuje. Dlatego dzisiaj cały dzień prowadził mnie i milczał, naprawdę milczał. Aż mnie to tak bolało. Mm.
Aż mnie to po prostu serce wyrywało, to milczenie Boga. To, to takie ciche milczenie, które, które mówi nie rób tak, nie rób tak, nie rób tak, ale, ale, ale on milczał. I kiedy wyrzekałem się w imię Jezusa różnych grzechów i wyrzekłem się braku miłości, prosiłem Go o miłość, to On dał mi tą miłość i za chwilę wskazał mi to miejsce właśnie, właśnie to miejsce. Wszystko było po prostu jak na moje przyjście czekało. Wszystko, wszystko. sto złotych, sto złotych, tylko sto złotych za takie piękne lokum? Ale to tylko dzisiaj. O jedenastej muszę stąd wyjść i iść dalej. Dziękuję, że mnie obserwujecie, że lajkujecie, że komentujecie. Dziękuję też za wpłaty, które, które ratują mi życie. Yy, Oczywiście słuchajcie Boga, jeśli chcecie mnie wesprzeć, to podaję wam to konto, ale, ale słuchajcie Boga, po prostu słuchajcie Boga. Jeśli Bóg chce, to, to tak, jeśli nie, to nie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I, i do zobaczenia jutro, jak Bóg da. Z Panem Bogiem pozdrawiam.